Hej, kochanie. Mam ochotę cię całą wycałować. Co się dzieje? Jakaś taka smutna się wydajesz. Co się dzieje? Ach, jak zwykle znowu sobie coś wkręcasz. Słuchaj, nie. Nie jesteś gruba, nie jesteś brzydka, nie jesteś bezwartościowa, nie jesteś głupia, jesteś cudowna. Czy gdybyś nie była, to czy byłbym z tobą w związku? Nie. Jesteś wartościowa, jesteś cudowna, uwierz w to. Nie, przestań, przestań. Nie patrz w to lustro. Przestań patrzeć na każdy pryszcz, który masz. Ja kocham twoje pryszcze. Wszystkie je wycałuję. To nie jest żaden problem. Jasne, możesz się pomalować. Albo nie, ja ci pomaluję. Co ty na to? Zrobię z ciebie miss piękności. Ale i tak uważam, że nie potrzebujesz makijażu. Bo i tak ci nie pomoże, bo jesteś brzydka w cholerę. Okej? To zrobię ci makijaż. Zaczniemy od podkładu. Nałożymy go tylko troszkę, bo i tak ci nie pomoże, tak jak mówiłem. Ok? Odkręcamy. Będę nakładać palcami, chociaż powinienem szpachlą. Cały ci ten ryj powinienem zabetonować, zatynkować, żeby to przysłonić. Naprawdę wystarczy tylko niewielka ilość, bo jak mówiłem, jesteś piękna, a makijaż jest tylko dodatkiem. Raczej potężnym DLC. Ok? Jeszcze tylko troszkę. Troszkę mocno. Tak, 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 tak. Kto jest moim kochanym maluszkiem? Kto jest moim kochanym maluszkiem? Kiem, kiem, kiem. Na pewno nie ty. A, tak. Co się dzieje? Wszystko jest w porządku, tak? Hm? Tak. Wszystko jest w porządku. Ale na pewno nie z tobą. Spójrz na siebie. Co się dzieje z twoją twarzą? Zawsze tak wyglądałaś obleśnie. Hmm?
Jakoś wydaje się być przerażona. Robię coś nie tak z tym makijażem? Spójrz w lustro. Nie no, wszystko jest w porządku. Co się dzieje? Nie płacz, nie płacz, nie płacz. Nie płacz. Przestań beczeć. Nie płacz. Albo cię zabiję. Chcesz tego? Hmm? Nie musisz ronić żadnych łez. Wszystko jest w porządku, okej? Dobrze, teraz nałożymy jakieś cienie. Tutaj widzę, że masz cienie
Pod oczami. Cienie pod oczami masz. Nie wyspałaś się? O nie, w sumie ty tak zawsze wyglądasz. Takie wory masz, takie wory. Wyglądasz jak ćpunka. Nie urażając ćpunek.
Okej, nałożymy takie cienie w odcieniach beżu. Takie naturalne kolory. Żebyś wyglądała właśnie naturalnie. Okej.
Jedno oczko i drugie oczko.
Ej, wiesz co kocham w tobie najbardziej? Te twoje przenikliwe oczy. Bo bez względu na to, czy jesteś smutna, czy radosna, zawsze czai się w nich jakaś taka osobliwa iskra. Taki płomyk.
Przestań się na mnie gapić tymi swoimi chorymi oczami.
Uwielbiam twoje spojrzenie.
Mogłabyś umrzeć. Boże, ile muszę się dusić w tym związku z tobą.
Uwielbiam z tobą być w związku. Mówiłem ci to już kiedyś. Znamy się rok?
O rok za dużo.
I mam wrażenie, żebyśmy się znali od zawsze.
Najgorsze jest to, że nigdy nie zapomnę cię. Bo nigdy nie będę w stanie zapomnieć tej obrzydliwej twarzy.
O. Jeszcze troszkę tutaj. Weźmiemy taki ciemniejszy kolor. Okej. W ogóle opowiadaj, jak tam u twojej matki. Hmm? Bo ona była chora, z tego co pamiętam. Miała grypę. No i mówiłaś, że musiałaś się nią opiekować i... Wszystko z nią w porządku?
Mam nadzieję, że zdechła. Boże, ona jest gorsza od ciebie. Ale niedaleko pada jabłko od jabłoni. Ciężko zdecydować się, która z was jest gorsza.
W ogóle uwielbiam twoją matkę, bo zawsze się tak opiekuje. Kiedy tam przychodzę do ciebie, to zawsze pyta: chcesz ciasto? Chcesz lody? Chcesz obiad? A ja muszę co chwilę odmawiać, bo nie chcę nadużywać gościnności. Ona jest przemiła, przemiła.
Fałszywa, głupia suka. Myśli, że jak będzie udawać miłą, to się przypodoba.
Naprawdę wspaniała kobieta.
Okej. Myślisz, że jeszcze coś zrobimy z twoją twarzą?
Przydałoby się naprawdę wiele zrobić z twoją twarzą, ale chyba nic nie pomoże.
Może jakiś puder albo jakiś róż? Okej? Ej, cały czas mam wrażenie, że z tobą jest coś nie tak. Jakby rozumiem, że jesteś smutna, ale czai się w tobie jakieś przerażenie. Patrzysz na mnie tak, jakbyś mnie nie poznawała. Halo, to ja twój chłopak.
Zdechnij.
Wszystko w porządku? <laughs> Naprawdę nie rozumiem, co się z tobą dzieje. Okej. Nałożymy troszkę różu, a potem nałożę jeszcze troszkę pudru, co ty na to? Użyję takiego mięciutkiego pędzla. Taki puchaty, puchaty, puchaty. Lubię cię tak pieścić, pieścić.
Ja bym cię chętnie prądem popieścił. Wiesz, bym cię paralizatorem naprądził. Sprawiłoby to mi ogromną satysfakcję.
Sprawia mi satysfakcję robienie ci makijażu.
<laughs>
Bo ja wiem, że to jest bardzo przyjemne. Pamiętam, że kiedyś z siostrą się bawiliśmy właśnie w salon makijażu i ona też mi robiła makijaż, tak ci się przyznam. Ale byliśmy małymi dziećmi. To była taka zabawa dziecięca i sprawiało mi to przyjemność, kiedy tak jeździła pędzelkiem, bo to jest naprawdę miłe, kiedy ktoś tak ci przyjeżdża pędzlem.
Ja bym cię przyjechał walcem. Przyjechałbym cię na placek, a potem bym zatańczył na tobie w obcasach. Zacząłbym stepować taniec irlandzki po tej twojej mordzie.
Kto ma piękną twarzyczkę? Kto ma piękną twarzyczkę? Ty masz piękną twarzyczkę.
Ty nigdy nie masz pięknej twarzyczki.
Ty masz piękną twarzyczkę, taką, taką słodką. I masz te takie dołeczki, dołeczki.
Ja bym cię wrzucił do dołu.
Tak, tak, tak. Kochana, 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 kochana.
Siu, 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 siu.
Teraz jeszcze troszkę pudru nałożę
na twój ryj, na twój ryj,
na twoją kochaną twarz.
I makijaż jest skończony.
Skończony tak jak ty. Jesteś skończona. Jesteś skończoną kretynką. Skończoną debilką. Nienawidzę cię.
Kocham cię tak mocno. Jak ja cię kocham, Boże, nie wiem, dzisiaj mam jakąś fazę po prostu, że mam ochotę cię po prostu ściskać, przytulać, całować,
zakopać, podpalić, zadźgać, zniszczyć, zmiażdżyć, rozpieprzyć całą.
Całować, przytulać, głaskać, obejmować,
zniszczyć, zapieprzyć.
Kochana moja cudowna. Tak, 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 tak. Dobra. A w ogóle to nie koniec. Mam dla ciebie niespodziankę. Tradycyjnie kupiłem ci kwiaty.
Położę ci je na grobie, kiedy cię zabiję.
Twoje ulubione, powąchaj. Powąchaj.
I od spodu, powąchaj kwiatki od spodu.
Proszę. I mam też dla ciebie twoje ulubione czekoladki. Czekoladki. O smaku karmelu
i nienawiści.
Jestem cudownym chłopakiem, prawda? Proszę, dla ciebie.
Zadław się nimi, zadław się nimi, ty głupia kanalio.
Co? Zrywasz ze mną? Ale dlaczego? Czemu zrywasz? Ale przecież jestem dla ciebie taki dobry.
Zginiesz. Zginiesz marnie.